Z wydechem pociągnij kolano w stronę klatki piersiowej, w stronę czoła. Z wdechem noga do tyłu, do góry. Z wydechem kolano do przodu, z wdechem noga do tyłu, do góry. Wydech, wdech. Kilka powtórzeń. Zostaw potem nogę wyciągniętą do góry. Odpychaj się rękami. Ugnij kolano, pociągnij stopę do pośladka, a kolano w stronę sufitu. Spokojny oddech. Potem unieś biodro do góry, cały czas odpychając się rękami. Ponownie pociągnij kolano do klatki piersiowej, połóż stopę między dłonie. Spójrz przed siebie. Następnie oprzyj lewe kolano i opuść miednicę jeszcze niżej, uginając mocniej prawe kolano. Spokojny oddech. Zostajesz chwilę w tej pozycji. Przesuń teraz prawą stopę jeszcze bardziej do przodu. Opuszczaj miednicę w dół. Jeżeli możesz, to jeszcze przesuń stopę do przodu. Jeśli możesz, to zrób pełną Hanuman Asanę. I wracasz do psa z głową w dół z wydechem. Powtarzasz tą samą sekwencję na drugą stronę. Wydech, wdech, noga do góry, wydech, kolano do klatki piersiowej, wdech, noga do góry. Tyle samo powtórzeń na lewą stronę. Po czym ugnij kolano, kolano kierujesz w stronę sufitu, stopę do pośladka. Chwilę zostajesz, po czym unosisz lewe biodro do góry. Ponownie pociągnij kolano do klatki piersiowej, połóż stopę lewą między dłonie. Opuszczaj miednicę w dół, chwilę zostań w tej pozycji, po czym oprzyj kolano prawej nogi. Opuszczasz miednicę w dół i mocniej uginasz lewe kolano. Przesuń lewą stopę, zwiększając rozkrok i opuszczaj miednicę w dół. Jeśli możesz, to zrób pełną Hanumanasanę. Po czym wychodzisz z pozycji, wracasz do psa z głową w dół.
Prawa stopa do przodu, po zewnętrznej krawędzi prawej dłoni zostajesz chwilę w tej pozycji. Przekręć prawą stopę, pięta do środka, palce na zewnątrz, dostaw drugą i złóż dłonie. Z wydechem wracasz do psa z głową w dół. Z wdechem lewa strona, lewa stopa do przodu. Po zewnętrznej krawędzi lewej dłoni zostajesz chwilę w tej pozycji. Przekręć lewą stopę, palce na zewnątrz, pięta do środka, dostaw drugą. Opuść pośladki, w dół złóż dłonie. Tu jeśli chcesz odciążyć dolne plecy, to puść pośladki luźno. Natomiast jeśli masz tendencję do tyłopochylenia miednicy, możesz klatkę piersiową wysunąć lekko do przodu, unosząc nieznacznie pośladki do góry. Z wydechem do psa z głową w dół. Z wydechem kolano do klatki piersiowej, połóż kolano między dłonie i zejdź do skłonu. Biodra na tej samej wysokości. Stopniowo układasz się coraz bardziej w tej pozycji. Po czym unieś się do góry. Jeśli bolą Cię dolne plecy w tej pozycji, to zostań w skłonie, nie wykonuj tej pozycji. Jeśli pozycja jest w miarę wygodna, nie czujesz dyskomfortu w plecach, to możesz jeszcze dodatkowo ugiąć kolano. Wydech, wracasz do psa z głową w dół. Wdech, zostań z wydechem kolano do klatki piersiowej, do przodu i powtarzasz tą samą pozycję na drugą stronę. Najpierw schodzisz do skłonu, biodra na tej samej wysokości. Stopniowo pogłębiasz skłon z każdym wydechem. I unosisz się do góry. Tak samo jak na poprzednią stronę. Jeśli bolą Cię plecy, zostań w skłonie. Jeśli pozycja jest w miarę komfortowa, to możesz jeszcze dodatkowo ugiąć kolano. Z wydechem do psa z głową w dół.
Do siadu skrzyżnego. Zejdź do skłonu. Z wdechem wyjdź z pozycji. Jeśli masz lewą stopę z przodu, tak jak ja, skręć się w prawo. Trzymaj dół brzucha. Z każdym kolejnym wydechem pogłębiaj skręt. Teraz połóż lewą stopę na prawym kolanie. Połóż lewą dłoń na lewe udo i skręcaj na zewnątrz. Nachyl się nad prawe udo. Z wdechem wyjdź z pozycji. Zmień skrzyżowanie nóg. Nachyl się do skłonu. Wdech, wyjdź z pozycji. Teraz jeśli prawa noga jest z przodu, skręć się w lewą stronę. Z wydechem brzuch w stronę kręgosłupa, wydłużaj kręgosłup. Teraz połóż prawą stopę na lewe kolano. Prawa dłoń na prawe udo, skręć udo na zewnątrz i zejdź do skłonu nad lewe udo. Z wdechem wyjdź z pozycji i siądź w rozkroku. Przesuń miednicę do przodu, uda skręcone do środka i nachyl się do przodu. Z kolejnym wydechem wydłużasz kręgosłup. Wychodzisz z pozycji, pamiętając o trzymaniu dolnego brzucha. Z wydechem skręć się w lewo. Dociskaj prawy pośladek, nachyl się. Z wdechem wychodzisz, z wydechem skręcasz się w drugą stronę. Dociskając pośladek. Zejdź do skłonu.
Z wdechem wychodzisz z pozycji chwyć pod kolanami i złóż nogi do Baddha Konasany. Przysuń pięty bliżej, ręce daj do tyłu. Odepchnij się guzami kulszowymi od podłogi, wydłuż kręgosłup. Wydech, wydłużasz kręgosłup. Skrzyżuj nogi. Stopy przyciągnij do pośladków, połóż dłonie przed stopami. Z wydechem przejdź do Chaturanga Dandasany, z wdechem do psa z głową do góry. Z wydechem do psa z głową w dół. Wdech do klęku podpartego, wydech, połóż się na brzuchu. Dół pośladków skieruj w stronę podłogi. Przedramiona daj do przodu. Cały czas dół pośladków kieruj w stronę podłogi. Połącz teraz stopy. Ugnij kolano prawej nogi. Połóż prawą dłoń na prawą stopę. Jeśli możesz, to przekręć dłoń i ciągniesz stopę w stronę pośladka, potem w stronę podłogi. Cały czas pamiętając o tym, aby dociskać kość łonową do maty. I zmień stronę. Ugnij kolano lewej nogi. Jeżeli możesz, to przekręć dłoń i dociskając kość łonową do podłogi, ciągniesz stopę najpierw w stronę pośladka, potem do podłogi. Powoli wyjdź z pozycji, dłonie na wysokość klatki piersiowej. Trzymaj mocno dół brzucha. Przejdź do klęku podpartego z wydechem do psa z głową w dół. Do siadu skrzyżnego i do dandasany. Z wydechem zejdź do skłonu. Możesz chwycić za stopy, za duże paluchy, albo jeszcze bardziej pogłębić pozycję. Z wydechem wydłużasz tyły nóg, guzy kulszowe kierujesz do tyłu i pogłębiasz skłon.
Z wdechem wychodzisz z pozycji, pamiętając o dole brzucha. I połóż się na plecach. Dziękuję serdecznie za wspólną praktykę.